Hej, cześć wszystkim, z tej strony tivolt i mam dla was szybki update. Postanowiłem, miałem napisać biuletyn, ale pomyślałem, hej, tak lubicie vlogi, no to zrobię wam vloga update'owego. Słuchajcie, jest w tej chwili minuta po północy w niedzielę, a raczej zaczął się już poniedziałek i co teraz się będzie działo? Na kanale dzisiaj pojawi się jeden odcinek z GTA, jeden odcinek z Just Cause oraz jeden meczyk Battlefielda na bardzo ciekawym serwerze nazywającym się Fast Experience for Noobs. Zobaczcie, jak działa taki serwer i jakie tam po prostu wiksy się dzieją. Meczyk był z Hesherem, więc no. Co się pojawi we wtorek? We wtorek mogą się pojawić dwa odcinki Just Cause i myślę, że jutro nagram coś na szybko z Battlefielda albo nagram jutro odcinek Wiedźmina, ponieważ ten weekend byłem trochę zajęty i nie nagrałem tyle jak... Wybaczcie. Nie nagrałem aż tyle, jakbym chciał, a dzisiaj to już kompletnie nie miałem czasu w niedzielę. Jutro poniedziałek jak zwykle mam zawalony, ale we wtorek mam calutki dzień wolny, więc wstaję wcześniej i robię wam maraton nagrywania. Chcę nagrać, celuję w nagranie około 4 odcinków Wiedźmina, 4 Just Cause'a oraz 4 Wiedźmina, żeby każdy codziennie był zadowolony i mógł oglądać ulubioną serię. Chociaż mam nadzieję, że podobają się wam wszystkie te serie. Napiszcie w komentarzach, która seria się wam najbardziej podoba. Mam nadzieję, że wszystkie, jak już mówiłem. Poza tym mam nadzieję, że podobał się wam mój mały dance, taki April Fools sprawa na Prima Aprilis. Niektórzy mówią, zgapiłeś od Gimpera, zgapiłeś od Turbowina. Otóż to w sumie to był wszystko pomysł Gimpera. A on zebrał właśnie do tego ekipę, czyli mnie, Turbowina, Esgarota, Eurole oraz ostatniego tajemniczego członka Bounce'nia, to był Dragon. I po prostu ja postanowiłem wrzucić swoją wersję na kanał, ponieważ nie udało mi się ogarnąć mojego własnego dowcipu, ale mam zamiar to przygotować w ramach takiego odrębnego materiału dla śmiechu w przeciągu najbliższego, myślę, miesiąca. Zobaczymy, będę was informował. Z Hantą chcemy coś nakręcić, co po prostu rozwali umysły. Tak więc, cóż, wiecie, co się będzie działo, wiecie, jak się mają sprawy. Otóż nadchodzą też święta. Święta będę miał małe plany związane z nauką, bo trochę trzeba nadrobić jednak przez to, że tyle materiałów nagrywałem się, trochę opuściłem. Ale nie zmienia to faktu, że będzie to dużo czasu na nagrywanie dużej ilości materiałów. Tak więc mam nadzieję, że wszystko się wam podoba. Bardzo wam dziękuję za 13 tysięcy widzów, które właśnie wybiło. I cóż, czekamy na więcej materiałów oraz na więcej was, żebyście mogli podziwiać gry. No dobra, trochę przesadzam, żebyście mogli mnie podziwiać, ale oglądać. Trzymajcie się, ludzie. Bye bye.